Ale pogoda, jak widzicie, jest taka, że...
Także wiecie, to jest taki towar deficytowy, za którym się bardzo tęskni.
A, coś już puściło. Trzeba dzisiaj wszystko pochować, bo idą deszcze. Ciągłem jej zabaw. Zaczynamy kolejny piękny dzień. Tą razem z telefonem w lusterku. <laughs> Herbatki już się robią. Robimy z naszym miodkiem. Naprawdę bardzo żałuję, że nie jestem w stanie wam pokazać, jak ten miód smakuje. Ale Wojtek, Paweł są ludzie, którzy spróbują tego miodu. Mamy dla znajomych kupiony, przywieziemy wam. Uwierzcie mi, niesamowity smak.
Dla rodziny też.
Piękna pogoda. Wyszło piękne słonko dzisiaj. Zobaczymy, czy będzie dało się poopalać, bo chciałbym się w końcu poopalać. Mama, co robisz?
Nic nowego, placki bananowo-jabłkowe.
Na okrągło to samo.
Tak.
Wiecie, u nas ten przyrząd to chodzi na okrągło praktycznie.
Jak jest prąd, jak nie ma, to nie.
To była tylko krótka chwila, kiedy nas poniosło i używaliśmy w szczytach po 5 kW naraz i w końcu nam brakło prądu po 3 dniach. Ale jak się nauczyliśmy z tego prądu korzystać, to już nie jest tak źle. Za każdym razem jak coś nagrywam, to Ola mówi: uważaj, żebyś nie pokazywał tego syfu, tego syfu. O, u nas zawsze coś gdzieś leży, a ja będę pokazywał. Nie, nie będziesz tego wycinać. Na dzisiejsze śniadanie mamy konserwę, polską konserwę firmy Ham. No.
Firmy Krakus, nie Ham.
Aha, polski Ham, czyli firma Krakus. Widzicie, ja to zawsze wszystko pomajgam. Oraz pasztecik z kogucikiem, który kiedyś mi się wydawało, że jest pyszny, jednak dzisiaj po paru latach stwierdzam, że to wcale takie dobre nie jest, ale trzeba to wszystko wyjadać. Herbatka z miodkiem, świeży chlebek. Dobra, śniadanie tak będzie wyglądać, moje bynajmniej. To trochę pobujamy teraz, uwaga. O, hop. O, hop.
Feet up on the dash.
Przyszedłem z Zosią się troszeczkę poopalać. Zosia leżała tu, ale po 30 minutach zabawy w piasku zabawkami Zosia zabrała torbę, ciśnie do mamy. Ja mam obserwować, jak idzie.
There's no such thing as time. Now we can go anywhere you wanna go.
Byłem się teraz przejść wzdłuż plaży, trochę poopalać. Zosia poszła do mamy. Powiem wam, tam rzeka Neda, wbrew pozorom, teraz nie jest taka zimna, bo jak się wejdzie do Nedy, a wejdzie się do morza, to czuć, że rzeka jest zimniejsza, ale to nie jest taka wielka różnica. No i tam to wejście z tyłu za mną, gdzie rzeka wpływa do morza, ono się przez cały czas zmienia. Po tygodniu czasu przychodzicie i to zupełnie inaczej wygląda, to jak ta rzeka łączy się z morzem i plaża tutaj cały czas się zmienia. Raz jest kamienista, za chwilę jest dużo piasku, w zależności wszystko od tego, jaka jest pogoda, jak duże są fale, które zmieniają po prostu wygląd plaży. Ale pogoda, jak widzicie, jest taka, że większość ludzi chodzi ubranych, ale jak się wyjdziecie i przejdziecie tak po plaży w słońcu, To i tak jest ciepło, no i da się opalać, no nie? Ja się wyszedłem właśnie przejść tak, żeby połazić sobie trochę plażą, spędzić trochę czasu bardziej właśnie na słońcu. Zosia uciekła do mamy, to ja korzystam z okazji, bo Zosia z kolei nie chce za bardzo ze mną chodzić w tej z powrotem.
Siemanko, teraz ja z wami witam. Dawid z Zosią na plaży, a ja montuję dla was film na niedzielę, bo w niedzielę będą to takie dłuższe vlogi, zlepki z paru tygodni, jakieś tam takie konkretniejsze filmy. I robię na dzisiaj obiad, taki dla nas, taki bardzo polski, bo będzie kasza z sosem i do tego ogórek kiszony. Dostaliśmy ogórki kiszone od Eweliny, czyli agentki w podróży. I Stasiu zostawił nam słoik ogórasów. Także wiecie, to jest taki towar deficytowy, za którym się bardzo tęskni. Wstawiłam sos, on się tam robi. Może to za pięknie na razie nie wygląda, ale tu się sosik gotuje. Za niedługo jak się wygotuje mięsko i w ogóle to wtedy będę go blendować. Ja zawsze tak robię, że najpierw gotuję mięsko, blenduję, zagęszczam dopiero taki zblendowany sos, bo wtedy większość tego smaku z tam marchewki, z cebuli, czy tam co tam dodajecie, przechodzi do tego sosu. No jest wtedy mega, mega pyszny. Także taki, oczywiście mięsko wyciągam, mięska nie blenduję. Sosik zrobiony, co prawda nic więcej oprócz tego, co tam nie nagraliśmy, bo Dawid się zajął skończeniem sosu. Ja siedzę przy kąpie. Kasza gryczana się kończy robić. A do tego ogóreczki kiszone od Stasia. No i tak wygląda obiadek. Dla mnie mega pycha. Rodzinka już zjadła, teraz moja kolej.
O, już otwieramy. Idziemy zapakować śmieci do bagażnika. Tak jest. Bierzemy woreczki ze śmieciami, jedziemy wywieźć śmieci, bo nam się tu uzbierało troszeczkę. Tak, butelka i to. Dobra, zbieramy i jedziemy. Dobra, tylko teraz jest jedna rzecz. Pali ładnie.
Mieliśmy rozłożony namiot plażowy, taki dwusekundowy, dla Zosi. Zosia się tutaj z Olkiem w nim bawiła. I przyszedł ten niemiły czas, kiedy trzeba ten namiot złożyć.
I niemiły.
Jak każdy wie, <laughs> jego się składa kijowo, dlatego nagramy i zobaczymy, jak Dawidowi wyjdzie.
Jak byliśmy nad morzem w zeszłym roku, to składaliśmy go codziennie, ale zapomniałem, jak się to robi. Teraz filmik oglądałem, jak mam to zrobić. O Jezu, te boczki, to zakładanie. Właśnie tam. Dobra, jest jeden, jest drugi. Stanąć bokiem do namiotu, to złożyć do siebie, do środka, a to jednym ruchem wygiąć w pół. O kurczę. Jest już dobrze, bo już jak zawodowiec, jak zawodowiec. Następnie, jak mamy to jajko, złapać to jajko za dłuższe boki i wygiąć w pół. Zrobić z tego ósemeczkę. I później, jak już wyjdzie ósemeczka, to rzekomo mam to tylko złamać w pół. A, coś już puściło. Coś nie wychodzi. Tu wyszło fajnie, bo się ładnie złożył.
To tylko ten pan tak ładnie pokazuje, złapać za dłuższe boki za jajko, no to tak złapałem, nie? I po prostu złamać w pół
I teraz masz.
i jeszcze złamać tak.
No i tak właśnie mieli zrobić.
Wyszło! Tylko jest jeden problem, bo ja teraz ten namiot rozłożę za 2 miesiące albo za 3 i tak nie <laughs> będę chciał go złożyć. Trzeba sobie ten film zapisać.
Zapisałam sobie ten filmik, także <laughs> jakbyście chcieli, to wam podlinkujemy filmik, tylko odezwijcie się w komentarzach.
No ale akurat ten chłopak fajnie pokazał faktycznie, bo ten oryginalny film z Decathlona to ja to jakoś inaczej robiłem. Tutaj mamy sznurki porozwieszane. Trzeba dzisiaj wszystko pochować, bo idą deszcze. Jak ktoś przyjedzie na Elaję, to tu macie sznurki. Tu, o proszę, tu macie sznurek.
Ich tak nie widać, ale tam są też
Tam macie też sznurek. Tu macie drzewa do hamaka.
piecyk.
Może nawet wam trochę drewna zostawię.
Bo ogólnie my się niedługo będziemy z LA zwijać. Jedziemy już w stronę Polski, ale to wszystko musimy wam opowiedzieć, musimy nagrać filmik o tym. Na razie wam tylko takie smaczki zdradzamy.
Dla wiernych fanów, dla ludzi, którzy się interesują amerykańską motoryzacją, oglądajcie.
Dokładnie tak.
Słuchajcie, każdy wie jak jest. Takie i ogóreczki kiszone domowej roboty, które zostawił nam Staszek. Dla was coś normalnego, ale dla nas coś takiego to nie jest nic normalnego, jak nie jadło się 8 miesięcy ogórka kiszonego. Zaraz sobie spróbuję. Ola tam wam coś mówiła o ogórkach, ale ja nie jadłem kiszonego ogórka od co najmniej 8 miesięcy. Nie jesteście w stanie sobie tego wyobrazić, jak to smakuje. Wieczorne sprzątanie. Próba sprzątania. Jak się świeci na zielono, znaczy, że jest czysty. A! Ciągłem jej zabawkę. No nie. No cóż, moi drodzy, czasem są takie dni jak dzisiaj, kiedy tak naprawdę nic się nie dzieje. Nie wszystko nagrywałem, jak na przykład jeżdżenie z Zosią na hulajnodze. Ale generalnie bywa i tak właśnie, że nasze dni są takie monotonne, ciche, nic się nie dzieje. Od jutra ma być pogorszenie pogody, mają być deszcze. Zobaczymy, jak wyjdzie. Ostatnie spojrzenie na nasz piękny kamperek. Jak widzicie, nawet zachodu słońca nie ma żadnego spektakularnego, niebo się zrobiło pomarańczowe, bo chmury są. Także chyba na tyle z tego vloga. Chyba że coś się wydarzy jeszcze wieczorem. Trzymajcie się, pozdrawiam Was. Dzięki za oglądanie, za subskrypcję i za komentarze.
Ooh, my home is when I'm alone with you. With you.